Cześć! Dzisiejszy odcinek dedykuję wszystkim chętnym, którzy chcą sobie wyczyścić kanapę skórzaną w domu. Zapraszam do obejrzenia. Przede wszystkim przed czyszczeniem musimy sprawdzić, z jakiego typu skóry jest wykonana nasza kanapa. Musimy zobaczyć, czy ta skóra będzie wchłaniać wodę, czy też nie. Są skóry zamknięte, są skóry otwarte. Zaraz Wam pokażę, czym się różnią i potem dopiero możemy poznać, czy możemy użyć naszego środka czyszczącego. Żeby wykonać taki test, jakiego produktu należy użyć do czyszczenia kanapy, musimy wykonać najprostszy test kropli wody. Polega on na tym, że nabieramy sobie na palca wodę i nanosimy na skórę. Patrzymy oczywiście, co się z tą wodą będzie działo. Zobaczcie, pierwsza skóra natychmiast tą wodę wpija. Będzie to oznaczało, że będzie również wpijała nasz środek czyszczący. Niestety nieumiejętne dobranie produktu czyszczącego może spowodować, że narobicie sobie zupełnie niepotrzebnie plam, których się później nie pozbędziecie. Pierwsza skóra wodę wchłania natychmiastowo, jest to skóra otwarta, zwana anilinową, która też często występuje w skórach meblowych. Druga skóra, jak widzicie, również wpija tą wodę natychmiastowo. Unosi się trochę dłużej na powierzchni. Może to być skóra semianilinowa, może to być skóra anilinowa, też dość często występująca na kanapie. Trzeci typ skóry to jest również skóra otwarta, tak zwana zamsz, ewentualnie nubuk. Z tej strony, którą dotykam teraz, jest to zamsz, to jest skóra bardzo delikatna. W dotyku taka jak meszek, bardzo równiutko szlifowana, natomiast z drugiej strony macie zamsz. Zamsz każdy z Was na pewno kojarzy. Jest to też skóra otwarta, są do tego oczywiście do czyszczenia produkty dedykowane do tego typu skór. Natomiast jeśli chodzi o skórę zamkniętą, najczęściej stosowaną na kanapach, zobaczcie, jakiekolwiek nałożenie wody tutaj skutkuje tym, że ta kropla wody unosi się na powierzchni. Także tutaj mamy pewność, że nic nam nie wsiąknie, przy czyszczeniu nie narobimy sobie plam. Możemy spokojnie przechodzić do działania. Na Waszych meblach może również wystąpić ekoskóra. Oczywiście nie jest to skóra naturalna, jest to produkt syntetyczny. W takim razie jak rozpoznać, jaki produkt dobrać do ekoskóry? Na skórze naturalnej, zobaczcie, teraz zrobię takie zbliżenie, jak dotkniecie palcem, oczywiście trzeba to zrobić w kilku miejscach, żeby efekt był i, i, i żeby było dobrze to widać. Jak tylko dotkniecie, tworzą się takie naturalne załamania skóry. Można to nazwać takie pajączki na skórze. Po tym jest to chyba najprostszy sposób. Poznacie właśnie, że macie do czynienia ze skórą naturalną, także dobierzecie produkt, który zaraz Wam pokażę. Natomiast jeśli byłaby to ekoskóra, stworzy się zwyczajnie po prostu dołek, odciśnięcie od palca. Wtedy wybieramy inny produkt, dlatego że mają one zwyczajnie inne komponenty po prostu do tego czyszczenia i do konserwacji. Co zawiera w takim razie taki zestaw?
Wygląda on tak. W środku jest pianka czyszcząca, bardzo delikatna. Jest również preparat konserwujący Lederversiegelung, jest szczoteczka do czyszczenia, szmatka z mikrofibry i szmatka z miękkiego włókna. Teraz przechodzimy do czyszczenia, pokażę Wam, jak to wszystko działa. Pianka, która znajduje się w środku, którą będziemy czyścić tą skórę, jest na tyle delikatna, a jednocześnie skuteczna, że bez żadnego problemu wyczyści naprawdę nawet takie dosyć mocne zabrudzenia, gdzie kanap nie czyściliśmy na przykład kilka lat. Także zadba na pewno o tą Waszą skórę. Zobaczycie zresztą zaraz efekt wow i zastosujemy tutaj troszeczkę magii kina, żeby to przyspieszyć. Celowo nakleiłam tutaj taśmę. Jedna strona będzie czyszczona, drugą pozostawimy, że po ściągnięciu taśmy zobaczycie właśnie efekty czyszczenia naszym preparatem. No to zaczynamy. Dobra, wyciskamy piankę na szczoteczkę, nigdy bezpośrednio na skórę i zaczynamy czyścić. Ruchy okrężne. Zobaczcie, tutaj widzicie ubytki w farbie, drobne jakieś rysy. Takie rzeczy niestety mają miejsce właśnie wtedy, kiedy nieregularnie dbamy o kanapy. Pamiętajcie, że brud i tłuszcz znajdujące się na tej kanapie przez kilka miesięcy lub nawet kilka lat, bo i tak się zdarza, bardzo skutecznie kamuflują wizualnie te ubytki. Także po wyczyszczeniu jak najbardziej takie rzeczy mogą wyjść. Nasza kanapa akurat przyjechała do nas do renowacji, więc yy, będzie naprawiona, odmalowana, zabezpieczona w odpowiedni sposób. Aczkolwiek przy czyszczeniu takie rzeczy też mogą Wam się zdarzyć. Nie jest to absolutnie wina szczotki, wina środka, jest to wina po prostu braku czyszczenia i konserwacji przez wiele lat. Po czyszczeniu musimy taką skórę oczywiście zakonserwować. Yy, mamy tutaj Lederversiegelung i szmatkę z mięciutkiego włókna. Wylewamy sobie preparat na tą szmatkę, niewielką ilość. I po kawałeczku wcieramy w naszą skórę. Ten preparat ma właściwości pielęgnujące, nawilżające skórę, jest oparty również na bazie polimerów, dzięki czemu tworzy powłokę zabezpieczającą przed przetarciami, przed jakimiś delikatnymi przebarwieniami. Optymalny czas takiego czyszczenia, kiedy wykonywać, to jest mniej więcej cztery miesiące, pół roku, na pewno nie rzadziej, dlatego że mało czyszczona skóra, taka, która nie jest regularnie konserwowana, zwyczajnie po prostu będzie ulegała przesuszeniu, zniszczeniu.
Zostawiamy sobie preparat do samodzielnego wyschnięcia. Delikatne takie ruchy okrężne. Jedna warstwa w zupełności wystarczy. Być może posiadacie też skórę, która jest zakonserwowana woskiem. To jest skóra, która się w taki bardzo specyficzny sposób błyszczy. Można ją również rozpoznać, kiedy przejedziecie sobie kawałek paznokciem. Oczywiście róbcie to w niewidocznym miejscu. Zobaczcie, po-, pojawia się taki jaśniejszy ślad. Tutaj jak najbardziej wosk służy do konserwacji. Wygląda w ten sposób. Wosku możecie użyć również, jeśli po prostu nie podoba Wam się skóra matowa i chcecie nadać delikatnie taki satynowy, błyszczący połysk. Jak najbardziej wosku w takiej sytuacji można użyć. Chciałam Was jeszcze uczulić na jedną rzecz odnośnie konserwacji, bo takie historie też się zdarzają. E, używamy kosmetyków domowych do konserwacji po wyczyszczeniu. No, mogą to być oliwki, mogą to być jakieś kremy. Tak się robi niestety. Nie są to produkty, których możemy używać na skórach. Powodują czasami bardzo wiele zniszczeń i to nawet o wiele gorszych niż samo wysiedzenie, przetarcie. Są tam po prostu składniki chemiczne, które nie są odpowiednie dla takich typów skór. Także trzymajcie się ściśle wytycznych i tych preparatów konserwujących. Na pewno to pomoże w pielęgnacji takiej skóry. Teraz temat trudny, bo czasami dostajemy pytania e, typu, czy mogę wyczyścić sobie magiczną gąbką, cifem, domestosem, albo już ktoś wyczyścił i niestety coś się stało na tej skórze naszej, tak? Nie polecamy takich produktów do używania na skórach. To jest powłoka bardzo specyficzna, delikatna, miękka. Cif, domestos, magiczna gąbka bądź jeszcze inne preparaty używane w domu, taka chemia gospodarcza, świetnie czyści różne powierzchnie, ale do tego przeznaczone, czyli będą to blaty kuchenne, będą to szyby, być może kafle, toaleta. Na pewno nie są to preparaty odpowiednie do czyszczenia skór. Po pierwsze, mają zupełnie inne komponenty, występuje tam wysoka ścieralność, w związku z tym może zniszczyć nam powierzchnię skórzaną. No i oczywiście nie ma żadnych składników, które odżywiałyby naszą skórę. Moi drodzy, na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało i podobały się oczywiście efekty czyszczenia. E, o skórach otwartych, tych kłopotliwych, gdzie tam wszystko wsiąka, powiemy sobie oczywiście w innym odcinku, bo jest to bardzo obszerny temat. E, także zachęcam Was do lajkowania, klikania w dzwoneczek, do subskrybowania, wtedy będziecie wiedzieli, kiedy wychodzą następne odcinki, o czym będziemy sobie mówić. No i zapraszam też, żebyście pisali, co chcielibyście wiedzieć. Chętnie nagramy, odpowiemy na Wasze pytania. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć.